Witam serdecznie i zapraszam do obejrzenia pierwszego materiału z serii o analizach MES roweru na platformie 3DEXPERIENCE. Jak widać, mamy już wczytane wszystkie części w aplikacji CATIA Assembly Design, więc możemy przejść bezpośrednio do przygotowania symulacji. W tym celu otwieramy kompas i uruchamiamy aplikację Structural Model Creation. Następnie mamy wybór między bardziej zautomatyzowanym podejściem i ręcznym. My jako analitycy MES wolimy korzystać z bardziej ręcznego podejścia i zdefiniować pusty model mesowski, w którym będziemy ręcznie tworzyć definicję siatek. Następnie z listy wybieramy części, które chcemy poddać analizie. Będą to pierwsze cztery części z listy i po zamknięciu tego okna zostaną one pozostawione w widoku 3D, natomiast pozostałe części zostaną automatycznie wygaszone. Następnie możemy przejść do wygenerowania siatki dla tych części. W tym celu otwieramy zakładkę Mesh i wybieramy odpowiedni algorytm generowania siatki. Do wyboru jest kilka różnych algorytmów w zależności od potrzeb. W tym przypadku jest to dosyć skomplikowana geometria bryłowa, więc wykorzystamy tworzenie siatek przy pomocy elementów czworościennych. Następnie wskazujemy odpowiednie części i możemy wykorzystać opcję inicjalizacji rozmiaru elementów z geometrii. Natomiast w tym przypadku akurat dodatkowo dokonamy zagęszczenia i wybierzemy inny, niestandardowy rozmiar elementów. Upewnimy się również, że wybrany jest drugi rząd elementów. Następnie akceptujemy i przechodzimy do definiowania siatki dla kolejnych pozostałych części. Również korzystamy z opcji automatycznej inicjalizacji. W razie potrzeby możemy dokonać zagęszczenia, natomiast w przypadku tych pozostałych części zostajemy przy rozmiarze, który zostaje tutaj automatycznie określony. I pozostaje ostatnia część, dla której również wskazujemy odpowiedni automatyczny rozmiar elementów. Następnie po zdefiniowaniu ustawień siatek dla wszystkich czterech części możemy wygenerować siatki przy pomocy aktualizacji modelu. Jak widać, siatki zostały wygenerowane dla wszystkich części i możemy przejść do ustawienia właściwości materiałów. W tym celu wygaszamy widoczność siatki, żeby nie przeszkadzała, i przechodzimy do zakładki Properties, w której znajdziemy różne rodzaje definicji sekcji. W tym przypadku jest to, tak jak wspomniałem, geometria bryłowa, więc wykorzystamy opcję Solid Section, a następnie wskazujemy poszczególne części wszystkie cztery części, dla których przypiszemy materiał. Jak widać, mamy tu już pewne przypisania materiału, natomiast otworzymy paletę materiałów i tutaj mamy do dyspozycji szeroką bibliotekę wbudowanych materiałów. Oczywiście możemy również definiować własne modele materiałowe, natomiast w tym przypadku skorzystamy z wbudowanych modeli i wybierzemy jeden ze stopów aluminium. Musimy się tylko upewnić, że w zakładce symulacja dostępne są odpowiednie właściwości mechaniczne do analizy. W tym przypadku będzie to na początek analiza statyczna. Zatwierdzamy to i w ten sposób mamy zdefiniowany model MES. Możemy teraz przejść do aplikacji do tworzenia definicji symulacji, natomiast pozostało nam jeszcze połączenie poszczególnych części, zdefiniowanie wszystkich połączeń. Natomiast to przedstawię w kolejnym materiale, na który również serdecznie zapraszam, a na razie dziękuję bardzo za uwagę.